Jeżeli ktoś mnie pyta, co mi się kojarzy z Pomorzem Zachodnim, to od razu myślę o Morzu Bałtyckim. Ten nasz wspaniały piasek, piękne, szerokie plaże, klify, szum morza. Urodziłam się nad morzem, wychowałam się nad morzem, więc po prostu to było naturalne. Jest to bardzo duży powód do dumy dla mnie, że dostąpiłam takiego zaszczytu, żeby stworzyć artefakt Pomorza Zachodniego, który pojedzie do Japonii, do Osaki na Expo. Naprawdę jest to dla mnie ogromna nobilitacja. Zostałam zapytana, co może reprezentować nasz region. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, to właśnie część naszego wybrzeża i myślę, że artefakt bardzo dobrze oddaje to, jak to wygląda. Projekt był bardzo wymagający, nie miałam na niego zbyt dużo czasu. Był wieloetapowy, ale myślę, że efekt finalny jest zadowalający. Już od studiów marzyłam o tym, żeby spróbować swoich sił w biznesie, ale zawsze brakowało mi odwagi. Całkiem przypadkiem trafiłam na twórców zagranicznych na YouTubie, którzy tworzyli rękodzieło stosując żywicę epoksydową i postanowiłam spróbować. Tak hobbystycznie. Znalazłam dostawcę, zamówiłam pierwszą partię żywicy i popłynęłam. Po prostu tak bardzo mi się spodobało to, co można z tej żywicy zrobić, ile daje nam możliwości. I zaczęłam tworzyć pierwsze stoliki i małe odlewy. Na co dzień prowadzę warsztaty, uczę żywicy epoksydowej. Na tych warsztatach można nauczyć się podstaw, ale prowadzę też dwudniowe kursy, na których uczę, jak wystartować taki biznes. Druga część mojej działalności to konserwacja, utrwalanie bukietów ślubnych. Dzięki odpowiednim technikom suszenia oraz właśnie konserwacji, utrwalaniu w żywicy epoksydowej jestem w stanie taki bukiet zachować na zawsze. Ostatnio bardzo zaskakującym produktem, który dostałam do zatopienia, to był pamiątkowy złoty pierścionek z rubinem. Pani po swojej mamie poprosiła o zatopienie, utrwalenie, będzie w formie bryloczka, żeby miała go zawsze przy sobie. Myślę, że moja historia pokazuje, że można zrobić biznes z rękodzieła. Wiele osób ma ku temu wątpliwości. Ja się realizuję i nie żałuję. To była najlepsza decyzja w moim życiu. Mam rozwijający się biznes, co bardzo mnie cieszy i realizuję się dzięki temu, więc można.